Żena!
<laughs> Kurwa, te żarty są mocno mną.
Naprawdę ją kochasz? Nie no, jaja sobie robię.
Dzięki!
<laughs> Jaja.
Kamisia 2004. Sed. Happy.
Dobra, reploid podłączony.
Okay. Ready up, boys. Content calls.
<laughs> Jeszcze ten klas. Ten film nie... Ten film na pewno nic nie zarobi. Pratek. Nie. Fuck off. Na pewno nie Pratek.
Candy znak podkreślenia Furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
Czekaj, co? On ma muzykę z Moronem o nazwie Cringe.
Sed. Lise Korydling.
Co kurwa?
Pozdrawiam twoją starą.
Czemu ma nazwę?
Coś chyba się zjebało, cały świat cringe'em zalało. Chcę wydłapać oczy sobie i to będzie mniej bolało, bo co?
Ja pierdolę, nie mogę.
Bo w telefonie samo zło.
Kurwa. Bez jaj.
Kamisia 2004.
<laughs>
Oho
Głupie dramy
Ja
dobry bicik.
youtuberzy, niech zeskoczą wszyscy zwierzy.
pierdolę.
Głupie filmy głupich ludzi, sadysta się we mnie budzi,
Kamisia 2004.
O, dobry picik.
mam dość.
Blood dance, blood dance, blood dance.
Powiedział tobie kiedyś ktoś, że wszystko co robisz męczy, ja nie będę gryźć się w język.
Ja pierdolę. Zabiją mnie za to.
To cringe i zasługuje na mój lincz. I chuj. A ty się chłopie dalej pruj.
Candy znak podkreślenia Furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox. Sed. My możemy tylko gryźć.
I to wszystko to jest cringe. Lecz
Candy znak podkreślenia
największym
Jak chcesz
Furry znak podkreślenia
cringe'em jesteś ty.
gryźć, to sobie gryź.
QT znak podkreślenia Fox.
Spokojnie, my poczekamy.
Największym cringe'em jesteś ty.
Lise Korydling.
Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Każdy ruch muszę przemyśleć, jaką maskę na ryj włożyć. Twitter chce cię upokorzyć, Twitter nie da dłużej pożyć. Opoc. Cenzura ci zabierze głos. Ludzie ci odbiorą wszystko, oplują twoje nazwisko. Każdy tobie w życie wejdzie, gdy im twój gust nie podejdzie. I już. W kieszeni się otwiera nóż. Dłoniarz mi się w pięść zaciska, rozpierdolę ryjów 300.
Nóż. Kurwa. Ja pierdolę.
No tak,
Candy znak podkreślenia Furry znak
bo tak przecież działa świat.
Dobry bicik, kurwa.
podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
A weź.
Sed. Na RHT ani razu cię nie wgryzłem.
USA is over party, cześć.
Właśnie podłączyłem studio VR.
Kamisia 2004.
Te nasze studio, co przedtem było jako Hakuna Matata.
Zarelujesz
Już streamuję.
<laughs> Totalny cringe, co nie? Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty.
Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty.
A tam jak się schyliłem do ciebie, to był pocałunek.
Ja już nie wiem, co mam robić, co mam nosić, jak mam chodzić, by
Candy znak
O Boże.
uniknąć tej oceny.
podkreślenia furry znak podkreślenia QT
Muszę robić życie
Zostawcie
znak
sceny, to co?
potem pocałunek w
podkreślenia Fox.
I tak
spokoju, kurwa.
S.
powiedzą, że to dno.
Lisek Rydling.
I tak dzień po dniu się toczy, wszystkim cringe przykrywa oczy. W twoich myślach ma logika, wchodzi
Kamisia 2004.
Dobra, ostatni kanał YouTube podłączony.
na piętro magika i tak postrzegam nieżałosny świat.
Małpka Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox Geiger.
Teraz widzę tą zależność, to nie we mnie leży wina.
Mówię serio, ostatni kanał YouTube jest podłączony w tej chwili.
Dla was wszystko jest chujowe, wszystko cringe, wszystko ruina, to wy.
Chodzi o Caps Lock.
Wy zniszczyliście wszystkim sny.
I multichatting się naprawił, kurwa, z dupy.
Wszędzie cringe tak gęsty, że aż mi przykrywa oczy.
Mówiąc szczerze.
Wszyscy mówią to samo, póki z toru nie zboczysz.
Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
Zapominamy, co to cringe, uświadomię ci raczysz. Zdejmij te soczewki cringe'u, spójrz, jak na świat patrzysz.
S. Małpka Kamisia 2004 nie widzę tego.
No co ja nawijam, przecież nie o tym to miało być.
Kamisia 2004.
Największym cringe'em jesteś ty.
S.
Największym cringe'em jesteś ty.
PJAMCURSED.
Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty.
I ostatni kanał YouTube podłączony.
Największym cringe'em jesteś ty. To znaczy, no może to nie jest taki cringe jak Bobas, ale weźmy, skończmy z muzyką.
No oprócz tych Twitchowych jeszcze. Ale tak, wszystkie kanały YouTube są podłączone i streamują jednocześnie. Te, do których mam dostęp, rozumiecie? No oprócz urbexowych przygód, bo nie pamiętam loginu. Ale tak, wszystkie, do których pamiętałem login i się zalogowałem, to jestem zalogowany. Już streamują. Widzicie? Ogarnąłem za darmo streamowanie na większej ilości platform. <laughs> Reniu byłby dumny. <laughs> A co tam?
Kamisia 2004.
Spróbuję jeszcze jedną rzecz. Pyk, pyk.
Sed. Mocium panie, a zapierdzieliłbyś tego bejgera. https://w.youtube.com/watch?v= PLXMFZPNNPG.
A, ale za każdym razem muszę od nowa link URL to dawać.
Boli, o kurwa jak boli, o Boże, jak boli!
Jak widzę.
Proszę, pomóż mi!
Mhm.
Boli!
Bo inaczej się wszystko spierdoli.
O kurwa, jak boli! O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi!
Czyli muszę...
Lisek Eleven. Sed.
Mam latek zero, wychodzę z waginy mamy.
Kamisia
Dzięki.
Choć event był magiczny,
2004 just subscribe pokczem.
O, nawet widzicie, kurwa, że działa.
brakowało mi wciąż many. Wiem, że coś nie pykło, jestem o tym przekonany. Właśnie pykło, a wręcz jebło, bo obojczyk jest złamany. A!
Czekaj, czy ja dobrze widzę?
A co jest?
Czy ty, Kamisia, kupiłeś subskrypcję?
Dopiero się urodziłem!
Dobrze widzę?
A!
Pierdolisz.
Serio boli! Boli! O kurwa, jak boli!
Candy Kamisi? Co, kurwa?
O Boże, jak boli!
Czy ja dobrze widzę?
Proszę, pomóż mi!
Kurwa, replay.
Kamisia 2004.
Muszę to zobaczyć.
Boli!
Sed.
O kurwa, jak boli!
Nie ja tylko Kamil.
O Boże, jak boli!
Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
Proszę, pomóż mi!
Sed. J.
Mam lat 15, me punkty obrony słabe, ale te ataki wiem, że ostro dojebane.
Kurwa, odpal to jeszcze raz. Bo ja nie mogę.
To zapasy z kolegami, taką drogę se wybrałem, ale szkoda, wielka szkoda, że skończyło się złamaniem.
Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox. Sed.
A, no co jest?
Lisek Origin.
Ała, drugi raz? Serio? Ała! To jaja sobie robi, ała! Au. Tak, to znowu obojczyk. Boli! O kurwa, jak boli!
Kurwa, aż muszę sprawdzić.
O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi!
Aż muszę, kurwa, sprawdzić.
Boli! O kurwa, jak boli! O Boże, jak boli!
Bo kurwa nie dowierzam.
Proszę, pomóż mi! 21 latek właśnie dzisiaj witam. 6 lat po wypadku ból wewnętrzny wciąż nie znika. Jeden pościg z naruciakiem, nagle w górze me kopyta. I w trawniku słyszę nagle łamanego dźwięk patyka.
Złamany przez życie jest już jedną nogą w grobie. Siedzi sam w fotelu, bo już nie ufa sam sobie. Wpłaćcie na petycję albo dajcie mu na głowę. Uratujcie obojczyki, zakończcie tą fobię. Do trzech razy sztuka, astronoma zacznie grać.
No, zacznij grać.
Gdy nagle coś chrupnie, Łeza zaraz zacznie srać. Za kolejnym razem może złamie sobie nogi. Ludzie, powiedzcie mi, czemu to tak bardzo
Kurwa, aż muszę to sprawdzić. Tryb aktywności.
Boli! O kurwa, jak boli!
Candy dał w prezencie jedną miesięczną subskrypcję poziomu pierwszego użytkowniku Kamisia.
O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi!
Czyli tak!
Boli! O kurwa, jak boli!
Kamisia dostała suba!
O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi! 3 razy!
LOL! Dobra, skończyłem. I to dosłownie, już skończyłem.
Candy znak podkreślenia furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox.
Ja to wszystko widzę.
Sed.
Proszę bardzo.
Małpka Kamisia 2004 wykorzystaj go dobrze, oki.
Tu, kurwa. Od A do Z.
Kurwa, pokażę wam.
Między sobą, a my stoimy i patrzymy.
Zobaczcie.
Kamisia 2004.
Kurwa, nie chciałem schować.
Sed.
Od A do Z.
Małpka Candy znak podkreślenia Furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox OKS.
Ekipa Lisich Przygód, Blondy, mój Kick, moje Trovo, Rumble jeszcze nie, Zielony na YouTube, Ekipa Lisich Przygód na YouTube, Blondy na YouTube,
Candy znak podkreślenia Furry znak podkreślenia QT znak podkreślenia Fox. Sed.
mój kanał na YouTube numer 2, kanał numer 3 na YouTube mój, Studio i Kacper.
Dziękuję.
Kurwa. I na wszystkich tych kanałach streamuję łącznie z tym Twitchem.
Tak było źle, jakby.
Mówię całkiem serio. Zobaczcie sami na powiadomienia. Kurwa.
Nie, nie.
No, ale jak widzicie, ogarnąłem. <laughs> Zawsze żeby mieć większą ilość. Kurwa. To jest piękne. <laughs> To jest kurwa piękne. W sumie zacząłbym jeszcze na Lisek Eleven, ale nie chcę obciążać.
Gosia w ogóle taką po prostu twarz momentami, nie?
Dobra. <laughs>
Na pewno lepszy.
Kurwa, system nie zabiją. A chuj, pierdolę to. Gdzie jest jakiś kanał, do którego nie mam dostęp? Zielony! U zielonego zaczniemy <laughs> streamować. Co? O! I streamujemy u zielonego jeszcze.
Kamisia 2004. Sed.
Kurwa.
Dejżno song requesta.
<laughs> I wszystko na jednym streamieniu, kurwa. Piękne. Pięknie, kurwa. Pięknie! Kurwa. No nie. No, jeszcze jak tutaj Rumbla dodamy, to zielony będzie dumny i ucieszony, kurwa. Bo znowu, w końcu znalazłem sposób. Sub. Na Rumble. Dobra. Dobra, przestańmy już robić sobie, kurwa, z siebie igły widły. My to wszystko już wyłączmy. <laughs> Ale przynajmniej mamy.